Dzisiaj jest trening, a jutro zaczynają się pięćdziesiąte szóste samolotowe Mistrzostwa Polski seniorów i czterdzieste drugie samolotowe Mistrzostwa Polski juniorów w lataniu precyzyjnym. Zabawa polega na tym, że piloci udowadniają, że są najbardziej precyzyjnymi lotnikami, jakich można sobie wyszukać w Polsce. Są co najmniej trzy ważne elementy tej, tych prób. To jest próba obliczeniowa, kiedy pilot bez korzystania z elektroniki jest zobowiązany wyliczyć sobie trasę lotu, policzyć czas na odcinkach, policzyć prędkość, z jaką będzie leciał, wziąć pod uwagę wiatr, jaki wieje i sił, kierunek i siłę tego wiatru. Dodatk- i to musi liczyć wszystko w określonym czasie. Każda pomyłka przynosi punkty karne. Takie sprawozdanie z takiej próby obliczeniowej, to jest tak jakby z klasówki, oddaje do komisji, komisja porównuje to z wynikami wzorcowymi i na tej podstawie są liczone punkty karne. Później pilot otrzymuje mapę i leci po zadanej trasie. Ileś tych odcinków musi przelecieć. Trasę pokonuje z określoną prędkością. Nie może być ani za szybko, ani za wolno. Musi lecieć bardzo dokładnie, ponieważ tolerancja na trasie przy prędkości samolotu około stu czterdziestu do stu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę jest tylko plus minus dwie sekundy. Także ta precyzja musi być bardzo duża. Aby pilotowi utrudnić ten lot, to jeszcze musi znaleźć obiekty na trasie, które są rozłożone w postaci znaków białych. Może to być litera S, litera R albo jakiś inny znak. On musi stwierdzić, gdzie ten znak leżał, zaznaczyć go dokładnie na mapę. Każda pomyłka lub nieodnalezienie znaku również niesie za sobą punkty karne. Dostaje kilkanaście zdjęć obiektów, które również są na tej trasie rozłożone i te zdjęcia y, musi rozpoznać, to nie jest takie proste, i również umiejscowić je w terenie, na mapie, dokładnie w tym miejscu, gdzie to zdjęcie było, gdzie ten obiekt się znajdował. Y, Tak jak powiedziałem, dodatkowo jeszcze musi bardzo dokładnie nawigować. Każda pomyłka i ucieczka, czy powiedziałbym yy, nietrafienie w korytarz, który jest tylko dwieście metrów, to jest naprawdę bardzo niewiele, powoduje punkty karne. Trzecim takim elementem są lądowania, gdzie piloci udowadniają, że potrafią bardzo celnie wylądować, czyli dotknąć kołami yy, linii yy, centralnej. Każde lądowanie przed linią lub za linią również niesie za sobą punkty karne. I dopiero to wszystko razem powoduje, że pilot, który otrzyma w sumie najmniej punktów karnych, wygrywa takie zawody.
A kto to startuje?
Startuje cała czołówka polska, a co się z tym wiąże? Jeżeli to jest czołówka polskich pilotów, to możemy powiedzieć z pełną odpowiedzialnością, że to jest czołówka światowa, ponieważ Polacy są najlepszymi pilotami na świecie, przywożą z każdych mistrzostw świata, Europy bardzo dużo medali. Jest wśród nich tutaj Janusz Darocha, jest Marek Kachaniak, jest Zbigniew Chrząszcz, jest Bolesław Radomski, jest Michał Wieczorek i to są wszyscy ci, którzy na swoich piersiach mieli medale Mistrzostw Świata i Europy. Janusz Darocha prawie czterdzieści medali Mistrzostw Świata i Europy, w tym większość złotych.
Także jest takie powiedzenie, które mówi, że trudniej zostać mistrzem Polski niż mistrzem świata. Bezpośrednio po naszych zawodach, które skończą się w poniedziałek, zawodnicy we wtorek rozlatują, lecą już na Mistrzostwa Świata do Bautzen.